Co warto wiedzieć, będąc autentycznym? Po pierwsze, uwierz w swoją wartość. Twoja wartość pochodzi z Twojego wnętrza, nie z tego, co mówią krytyczne głosy w Twojej głowie. Każdego dnia przypominaj sobie, że zasługujesz na szacunek, miłość i sukces, niezależnie od tego, co inni ludzie myślą. Po drugie, stawiaj na rozwój, nie na perfekcję. Nikt nie jest doskonały, a dążenie do perfekcji może prowadzić do wypalenia. Skup się na małych krokach, które zbliżają cię do lepszej wersji siebie, zamiast martwić się, że nie jesteś idealny. Po trzecie, wyznaczaj granice. Masz prawo do wyrażenia swoich potrzeb i chronienia swojej przestrzeni. Naucz się mówić nie bez poczucia winy i pamiętaj, że dbanie o siebie to nie egoizm, lecz konieczność. Po czwarte, dbaj o swoje pasje. Twoje zainteresowania to źródło inspiracji i spełnienia, które sprawiają, że życie staje się pełniejsze. Znajdź czas, by rozwijać swoje talenty, nawet jeśli życie stawia przed tobą inne wyzwania. Po piąte, otaczaj się wspierającymi ludźmi. Wybieraj towarzystwo, które wspiera twoje marzenia i dodaje ci sił, zamiast ludzi, którzy cię osłabiają. Silne, zdrowe relacje budują twoje poczucie własnej wartości i dają motywację do działania.